W imieniu Komitetu Organizacyjnego serdecznie zapraszam na zjazd absolwentów Zespołu Szkół numer jeden, czyli naszego sanockiego ekonomika. Wszystkich informacji można zasięgnąć na stronie Stowarzyszenia Sanocki Ekonomik, w sekretariacie szkoły lub drogą telefoniczną pod numerem czterdzieści sześć trzydzieści osiem zero dziesięć. Zapewniamy w czasie zjazdu wiele atrakcji. Drogi absolwencie, serdecznie zapraszam, nie możecie na nim zabraknąć.
W dzisiejszym programie powiemy o problemach mieszkańców jednej z dzielnic z pewną drogą.
To są takie dziury jak po wojnie.
Będzie też o tym, jaki wpływ na nasze życie ma rozwój nowych technologii.
Ograniczać szkodliwość działania techniki, ale jednak nie rezygnować z postępu.
Powiemy także o nowym sprzęcie na oddziale ginekologicznym Sanockiego Szpitala oraz o otwarciu kolejnego orlika w naszym mieście. Tak właśnie wygląda droga dojazdowa do domu inwalidy bezdomnego na Olchowcach. W miejscu tym mieszka około osiemdziesięciu ludzi, z których znaczna część jest niepełnosprawna. Zły stan drogi uniemożliwia im samodzielne poruszanie się.
To musi ktoś mi pomóc i trzeba prosić kogoś, żeby mi popchał, bo samemu trudno na tych kółkach, na tym wózku jechać.
Dziury są, jak błoto jest, to już nie pojedzie się, tylko się o to tak. Się tu człowiek męczy cały czas, siedem lat już tutaj.
Jest ciężko nawet wyjechać na miasto. Nawet jak zakupy zrobić, to muszę albo prosić kogoś, no bo tu trudno się czasami się tak człowiek zagapi, wpadnie w te rozstępy między płytami i leży. No nie ja nie leżałem, ale koledzy nieraz już byli w takiej sytuacji.
W ciężkiej sytuacji jest również pan Roman, który porusza się tylko po chodniku. W ciągu sześciu lat raz wyszedł na wycieczkę i nie był w stanie sam z niej wrócić.
Dziury takie są, że no, widzi pani, jak to muszę co kawałek zder, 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 no to nogi bolą, ręce bolą, tak się wydaje. To nie jest tak, jak na koło szosy jest ten chodniczek taki z kostki. To jest co innego, tu, tu, tu są takie dziury jak po wojnie. <laughs> Nie?
Dla niepełnosprawnych poruszających się na wózkach, chodzikach lub okulach droga jest niebezpieczna. Jednak na jej stan skarżą się nie tylko oni. Uciążliwa jest również dla personelu placówki, a także mieszkańców tej okolicy.
Ja tu dojeżdżam ileś lat do pracy i nie podejrzewam, żeby zawieszenie w moim aucie przez jeżdżenie po takiej drodze było w lepszym stanie.
A tutaj po prostu po roztopach, po śniegu czy po deszczach, wiadomo, jest duże błoto.
Podczas jazdy to się tak po prostu wszystko kołysze, że w domu Szklaneczki tak delikatnie na stole drgają i no mówię, że jest po prostu niestabilna na tyle, że czasami jak się robią dołki, to sami musimy podnosić te płyty, coś podsypać, po prostu żeby ta droga była jakaś taka bardziej przejezdna.
Sytuacja jest o tyle ciężka, że droga posiada dwóch właścicieli. Pierwsza jej część należy do miasta, druga natomiast do zakładu Stomil.
Gmina Miasta Sanoka wystąpiła z wnioskiem do Stomilu o przekazanie, nieodpłatne przekazanie na rzecz miasta y, tych dwóch działek, które stanowią ich własność. Jednak w piśmie, w odpowiedzi y, Stomilu jest takie sformułowanie, że gmina, że są zainteresowani, byliby chętni przekazać, ale żeby im zapewnić, że na tych działkach będzie postawiony znak, że będą mogli dojeżdżać ze sprzętem ciężkim, czyli samochodami o wyższym tonażu.
Znak umożliwiający taki przejazd może jedynie postawić starostwo powiatowe. W obecnej chwili gmina zastanawia się, jak rozwiązać zaistniały problem.